Stara mądrość życiowa mówi, że nie jesteśmy w stanie wykonać dobrze dwóch czynności jednocześnie. Z drugiej strony świat coraz bardziej przyspiesza i musimy wręcz czasami wykonywać kilka rzeczy naraz. I ktoś mógłby też powiedzieć, że z umiejętnością zarządzania własnym czasem człowiek się rodzi i nie jesteśmy w stanie niektórych rzeczy go nauczyć. Otóż mój kurs ma zamiar udowodnić, że wcale tak nie jest, że są praktyczne rzeczy, jak chociażby kwestia ustanawiania własnego harmonogramu i planów, które mogą pomóc człowiekowi w zarządzaniu czasem własnym. Stąd chciałbym zaprosić wszystkie te osoby, które mają pewne problemy związane z tymi kwestiami, do uczestnictwa w takim kursie. Oprócz rzeczy takich właśnie jak tworzenie własnych planów i harmonogramów, będziemy zajmować się także trochę innymi rzeczami również związanymi z tym problemem, jak chociażby kwestią pracoholizmu czy tak zwanymi pożeraczami czasu.